Siemaneczko, i z tej strony RejZ TV. Jest dzisiaj ze mną Piesflejmera.
Hello.
I dziś zapraszamy Was na nową edycję FUCKCrafta.
Dokładnie. Chyba jeszcze nikt nie nagrywał oprowadzenia.
Edycja się zaczęła o 18, a jest 19:33, czyli dokładnie serwer istnieje godzinę i 33 minuty.
No i ja już byłem w topce.
Tak, pies był w topce, ale to już dawno.
To przeszłość dawna.
Bo zabił naszego kolegę jednego, bo wy...
Przez przypadek.
Znaczy nie zabił, walnął go. A on wyszedł z gry jak taki typowy down. <laughs>
No, dobra, oprowadzamy.
To tak, tutaj mamy stołniarki.
Jak ja się kopię, no to dostajecie te itemy, wiecie.
I jedna ciekawostka. Jeśli będziecie długo kopać na początku serwera, to za pierwszy level, o moment, przesunę sobie to, dostajecie 5 koksów, które tutaj mam właśnie.
Level.
Drop jest taki minimalny, zaraz tutaj wam pokażę.
No właśnie. Nie zaprzekokszony.
No niedobry, niezbyt taki dobry, ale jest. Diamenty dla gracza 0,8, złoto 1,2, żelazo 1,8.
O, zenchantowałem sobie właśnie budki. Mam niezniszczalność.
Najtrudniej jest zdobyć perłę i emeralda.
Ja mam 5 pereł. I to ze stone'a mi wypadało. A tak to...
Ja mam 6 pereł.
Tutaj się naprawia, no jest enchant.
Tutaj są kowadła, dość dużo tych kowadeł.
Naprawia się.
I tutaj mamy jeszcze enchant na 30, a tam jest jakiś na piąte levele, coś takiego.
No coś tak.
I jak będziecie kopać też, to może wam wylecieć skrzynka, w której jest jakiś bonus, jest jakiś item.
I ją A mi się właśnie skończył kilof.
No to chodź, to ci dam. Mam jeszcze
A spoko, zenchantuję sobie. To jest enchant na...
30.
A to biorę szósty, bo ja zniszczalność.
Tutaj mamy też stołniarki dla gości takich, takie osobiste stołniarki. To tak, dalej tutaj nie, tutaj chyba są jakieś domki.
No właśnie.
Nie wiem, co to.
Według mnie serwer bardzo ładnie wygląda, ładnie świat się wygenerował.
Tak, tutaj spawn jest zarąbisty. Jak dla mnie. Itemki na gildii są trochę mocne, także szybko gildii... A tu widzę, już są założone. Cross, Easy, Cwel, Cox.
Super.
<laughs>
A ja, jak graliśmy ostatnio, to dwie gildie tylko były.
Tutaj mamy jeszcze jakieś domki.
Jezu, muszę za tobą biegać.
No. Tutaj mamy... Tam na górze są craftingi. Czyli tutaj mamy craftingi.
No, wszystko rozumiemy. Wszystko rozumiemy.
Tutaj są craftingi.
Przekaz.
Ja mam tutaj... Jest ze StatTrakiem kill-off, ale on nic nie daje. Po prostu się chyba szybciej, trochę wolniej kończy.
Przywoływać.
O, a muszę sobie...
Nie wiem, o co chodzi z tym autokopaczem. Nigdy tego nie widziałem.
Chyba automatycznie ci kopię ten.
Magiczna skrzynka. Ty, zrobiłbym, ale nie mam tyle szmaragdów.
Dobra, oprowadzaj ty tutaj.
<clears throat> Mamy też tam kompleks. To co tu dalej jest? Tędy na PvP, czyli tutaj mamy PvP.
No i im więcej osób zabijecie, tym wyżej będziecie w topce, ale to chyba wiecie.
No, wszyscy wiedzą. Może nagramy. Tu jest grupowe TP.
Jakiś... O właśnie, o nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 nie teraz.
Grupowe TP i tam jest linia PvP. O, może się z kimś tu poklepię, ale raczej nie, bo ma słabe itemy.
No ja też wątpię, mam tylko budki enchantowane na odporność na ogień. A jak się wyjdzie, to później nie można przez chwilę wejść.
Tak?
Chyba. A nie, to tylko na innym. Pomyliło mi się z innym serwerem. Dobra.
A nawet zobaczę. Nie. Spoko jest. To czekaj, pobiję się tu trochę.
Będzie wielki live.
Tylko znajdę jakiegoś gościa.
A może jak skończymy naszą bazę, no to może pokażemy, jak wygląda.
Gościu się do gościa... Gościu do gościa się teleportował. Z perły. Gonię ich.
Może jak skończymy naszą bazę, no to może pokażemy, jak wygląda, ale bez kordów i tych takich rzeczy, żeby nie było.
Gonimy ich. No, już właśnie idziemy na homa.
No ja w sumie też mogę pójść.
No fiti. Ta baza tak wygląda. To jest na razie taka...
Prowizoryczna.
No, taka... Na początek.
Normalnie. O, ja mam w ogóle drugi kilo w skrzynce, ten taki początkowy.
No to... Co? Zapraszamy na ten serwer. Jeśli chcecie, to możecie pomóc nam w założeniu gildii.
Polecam.
Dodamy też do ekipy. O, fuck.
O, wykopałeś stoniarkę.
Tak, wykopałem stoniarkę.
Ja to by bardzo chętnie członków na miejscu RejZera bym zapraszał, bo jednak się
Dzwoni do mnie The Black Master. To jest nasz kolega z ekipy. To poczekajcie.
który się wściekł, którego zabiłem przez przypadek.
Halo.
No, cześć The Black Master, przywitaj się.
No witam was.
Hello. Sorry, że cię przedtem zabiłem, chciałem cię po prostu, wiesz, sprawdzić.
Ale to była twoja wina, bo ty żeś wyszedł z gry.
No właśnie.
Ale nie o to chodziło, tylko jak ty mnie zabiłeś, to ja mam taka coś, że jak mnie ktoś na 1.7.10 zabija, to mam laga i mi wyłącza Minecrafta.
A poza tym byłem taki tępy i chciałem włączyć i przez przypadek włączyłem internet.
<laughs> Dobra, to tak, mamy tutaj... No to
Ej, a oddasz mi itemy?
Może.
Ale no dobra, Jezu, nie sprzeczajmy się ani nic.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
No to
Także jak chcecie do ekipy, to piszcie do nas, do Piesełeła albo do mnie.
bardzo chętnie. Ale jest jedna ważna rzecz. Musicie zostawić łapkę w górę pod filmem.
<laughs>
Podstawa, chamska reklama, żebranie. No, no.
Dobicie 5 łapek w górę to nie jest aż takie trudne. 5 łapek w górę.
Cicho się, nie żebraj ty kurde.
5.
Dobra, no to by było na tyle.
Uczę się od Blowka.
Trzymajcie się, cześć!
Subskrybujcie go.
Pa, pa.